Przy pięknym wschodzie słońca zaczynamy ostatni etap. Dzisiaj powinniśmy dojechać do Rzymu za, no nawet nie parę, tylko za 2-3 godziny. Ładnie widać słońce. Przygotowujemy się. Wyjeżdżamy dzisiaj wcześniej niż zwykle. Jest przed godziną 7. Szybkie śniadanie i jedziemy. Mamy 60 km do Watykanu według GPS-a. Rowery gotowe. Ostatnie przygotowania.
Ale jedną parę tylko. Torbę podróżną.
I ruszyliśmy. Piękne promienie słońca nas witają na tym etapie, ostatnim etapie. O, promienie nadziei. Dojedziemy do Rzymu. I mamy pierwszy postój dzisiaj. Prawdopodobnie ostatni, bo już zrobiliśmy 40 km. Do Watykanu zostało nam około 20 km. Stoimy w takim miejscu. Serwis cały czas jest czynny, wymiana dętki. I zmierzamy powoli do celu. I już wjechaliśmy do Rzymu. Była tabliczka Roma. Oczywiście no jeszcze do Watykanu mamy gdzieś z 15 km. W końcu duże miasto, ale już jesteśmy na terenie Rzymu. Tutaj taka ładna droga rowerowa. Pod obwodnicą Rzymu jedziemy. Zrobili specjalnie taki tunel dla rowerzystów. A widać zabudowania rzymskie.
Jest taka piękna droga rowerowa, piękny asfalt na obrzeżach Rzymu. Mijamy już osiedla rzymskie. Kierujemy się do centrum. Piękna droga. I wjechaliśmy do Rzymu. I wjechaliśmy na ładną drogę rowerową. Są bulwary chyba już Tybru. Tak, Tyber. Ładne mijamy mostki rzymskie. Jedziemy, jedziemy do Watykanu.
Jedziemy Tybrem
Przed nami takie ładne mosty.
metry jechania, za chwilę plac Świętego Piotra.
O, i chyba będziemy musieli wchodzić do góry. I wjechaliśmy już do centrum. Jest dużo pielgrzymów.
Janek, czy to jest kolejka?
I podjeżdżamy w kierunku Placu Świętego Piotra. Musimy chyba jeszcze odebrać identyfikatory. I pielgrzymi jubileuszowi zmierzają na plac Świętego Piotra. Przeszą kontrolę.
Jesteśmy, jesteśmy!
Placem Piotra. Zaraz będziemy próbować wejść. Oj, zmierzamy w kierunku placu Świętego Piotra.
Krzywy z małymi kroczkami. Tutaj jakiś instagramer, tiktoker mi się wciska na mojego Instagrama.
Panie Michale, kończymy naszą pielgrzymkę. Jakie uczucia?
Tymi wózkami można oglądać. Pięknie, jest cudownie, wszystkie cieplutkie, gorące.
Jakie duchowe przeżycia tobie towarzyszyły podczas pielgrzymowania? Co wspominasz najbardziej?
Wspominam najbardziej, dzisiaj wspominam spotkania z ludźmi, którzy nas gościli. Bardzo fajne przeżycie, też takie duchowe, fajne świadectwo, myślę, że oni dawali nam i na odwrót, także no myślę, że jestem bardzo
A zgadnijcie, gdzie to my jesteśmy?
I podążamy razem z pielgrzymami do Bazyliki Świętego Piotra.
Wywiady dla prasy.
I przeszliśmy przez bramki i idziemy w kierunku Bazyliki.
Skitrał telefon w tym.
Nawet z Warszawy.
Co i na rowerach przyjechaliście?
Tak.
A tak na serio?
Ile dni jechaliście?
14.
I na ile się tu zatrzymujecie?
Na jubileusz i potem mamy jeszcze takie spotkanie jubileuszowe Młodość Rodziny jesteśmy grupą sercańska, to jest grupa, księży Sercanów. Jeszcze mamy Frascati, to jest niedaleko Rzymu, niedaleko Castel Gandolfo. Mamy jeszcze spotkanie do 6. To we Frascati.
Ile kilosów dziennie?
Różnie, od 80, w zależności ile było przewyższeń, do 160 ponad.
Problem, żeby wrócić termin.
Idziemy w kierunku Świętych Drzwi Jubileuszowych. Tam posąg świętego Piotra. I idziemy w kierunku drzwi świętych.
Może wszyscy będziemy razem?
I weszliśmy do bazyliki, przeszliśmy przez święte drzwi. Idziemy.
Więc bezpośrednio pod tym ołtarzem jest piętro niżej w Grotach Watykańskich jest grób świętego Piotra. Czyli dotarliśmy do grobu świętego Piotra. Wyznamy naszą wiarę.
You are indeed holy, O Lord, our God, have created
Nasz założyciel miał bardzo dobre relacje z papieżem Leonem XIII i to był czas, kiedy Leon XIII wydawał społeczne encykliki, chociażby Rerum Novarum, i nasz założyciel był bardzo zafascynowany takim społecznym nauczaniem Kościoła. A nasze zgromadzenie w ogóle wzięło się z duchowości Serca Jezusowego. Mama naszego założyciela była bardzo pobożna Sercu Jezusowemu, a duchowość ma swoje miejsca właśnie w Paray-le-Monial i to jest mozaika, to nie jest obraz, to jest mozaika, która przedstawia objawienie, które miała święta Maria Małgorzata. Kiedyś nasz założyciel Leon Dehon powiedział Leonowi, a czy masz ołtarz Serca Jezusowego w Bazylice Świętego Piotra? On mówi, no nie mam. No i to jest właśnie miejsce, w którym papież Leon XIII ten ołtarz polecił, żeby był. Mozaika przedstawia Marię Małgorzatę Alacoque, która ma objawienie Serca Jezusowego. Tych objawień było kilka. Jednym z takich bardzo ważnych momentów, takim jej mistycznym doświadczeniem jest to, kiedy ona modli się, widzi Jezusa i widzi Jezusa, który wyciąga serce z niej, bierze, wkłada, przytula do swojego serca rozpalonego i oddaje. To jest taki moment, kiedy dzieje się to w momencie, kiedy kwitł jansenizm, czyli takie bardzo chłodne podejście do wiary, bardzo radykalne i nawet radykalistyczne, tak, takie Komunia Święta raz do roku i to na pewno zaraz w cudzysłowie 5 minut po spowiedzi, żeby ci się żaden grzech nie przytrafił, nie?
Boga trzeba się bać.
Więc Jezus się pokazał z taką ogromną bliskością wobec Marii Małgorzaty Alacoque. To jest ołtarz, który jest poświęcony. Jak przyjdziecie kiedyś z przewodnikiem, to będzie wam bardzo dużo mówił o papieżu Aleksandrze VII i tym jego nagrobku, który ma taki swój kontekst historyczny, oprócz czterech cnót, miłosierdzia i nie wiem czego jeszcze, są cztery postacie, które przedstawiają cztery cnoty. To ma też kontekst historyczny. Historyczny to jest kontekst reformacji. Zobaczcie, gdzie jest stopa tej kobiety. Ona stoi na Anglii. Anglia, która okazała się niewierna i teraz powinna wrócić do jedności z Kościołem. Grób przypomina klasyczne memento mori, czyli pamiętaj o śmierci. Każdego z siebie czeka śmierć, czas ci mija. Pod względem takim architektonicznym sztuki, no to jest majster tego marmuru, który robi formę tkaniny, nie?
No. Jest taki rozkwit baroku.
Że tak mocno można się było bawić z takimi ciężkimi materiałami jak tkanina.
A gente, não quero te perder. Você é importante, não quero te perder a gente.
Tam jest polski święty. Trzeci od lewej, z monstrancją od tej jednej figury Jacek Owczarz. Tutaj kolejki na plac Świętego Piotra i do Bazyliki. My już przeszliśmy przez drzwi święte, jubileuszowe. Piękny czas dla nas. Wyjeżdżamy pod plac Świętego Piotra, jedziemy do domu księża Sercanów w Rzymie, niedaleko. Tłumy pielgrzymów na ulicach. Widać kawałek Bazyliki Świętego Piotra, ale nawierzchnia nie jest zbyt dobra, trzęsie mocno.
Ktoś jeszcze ma?
Ale w jakim sensie? Ale w jakim sensie? Ale w jakim sensie? Z nim pogadać jeszcze.
Missionaria in Polonia e padre Franciszek, mio personale cugino. Le nostre mamme eravano sorelle. E E tutti gli altri.
Ten nasz etap pielgrzymowania. Myślę, że czujecie to, żebyśmy tutaj mogli dotrzeć, to był bardzo duży wysiłek logistyczny. Trzeba było to wszystko zaplanować, przemyśleć, pomierzyć, poważyć i tak dalej. I uważam, że mam świadomość tego, że największą robotę tego przygotowania, najwięcej czasu, energii i wszystkiego zrobili, poświęcili temu ksiądz Radek i ksiądz Franciszek. Ksiądz Radek z Kubą po Wielkanocy jechali, tak, przyjechali tutaj, żeby objechać naszą trasę, więc no, to wielka robota, wielka robota. Ja sam na co dzień dużo pracuję w takiej szeroko pojętej logistyce i mam świadomość tego, że no naszego wyjazdu nie byłoby po prostu bez tego, bez ich pracy. Także wielkie Bóg zapłać. Ja się dołożyłem trochę, też przyjechałem busem z Olsztyna do Krakowa. No, też oczywiście wiemy, czujemy, nasze serca i żołądki czują olbrzymią pracę, jaką zrobili dla nas Kasia i Kuba. Jak to się mówi, ciężko to powiedzieć. Troszkę żeśmy się za was pomodlili. Na pewno zostajecie w naszych sercach i w naszych modlitwach też na dłużej. Na pewno właśnie trudno to będzie zapomnieć ogrom dobra, jaki żebyśmy od was doświadczyli. Zaraz jeszcze może oddam głos komuś innemu, nie wiem komu jeszcze. I księdzu Jakubowi, przedstawicielowi domu też dziękujemy, bo to widzicie, to się wszystko, te klocki się wszystkie układają, tak? To wszystko się wpisuje w taką właśnie logistykę i Bożą troskę o nas, że mogliśmy tu być, najeść się dosyta, pomodlić, skorzystać z toalety i wypić kawkę. To wszystko jest bardzo ważne, także bardzo dziękujemy. Kto wręcza prezent?
Kula. Rodzynek.
Monika.
Mały komentarz do tego. Tej Wielkanocy rzeczywiście z Kubą ruszyliśmy na to, żeby odjechać od miejsca i to był moment, kiedy papież Franciszek przeszedł na drugą stronę życia. Za papieża Franciszka piło się espresso, za czasów nowego papieża pije się americano. Więc z czego pić w odpowiednich czasach odpowiednią kawę. Dla Ciebie, Kasiu, dobre olejki, olejek nardowy, bo Twoja troska dobra matczyna o nas, żeby nam niczego nie brakło, rozchodzi się dobrym zapachem wśród spoconych pielgrzymów. Dzięki Wam bardzo.
Serdecznie
Dziękujemy Wam też za uczestnictwo, żeście kręcili, chcieliście i za wszystkie wykonane prace na rzecz grupy, wspólnoty. Kiedy planowaliśmy, kiedy padały wstępne idee dotyczące naszego wyjazdu, no to byliśmy umówieni jako księża teamowcy co do jednej rzeczy, że jeżeli się nie znajdą chętni, czy że my sami jako księża nie jedziemy, nie? No bo trochę siara jechać na jubileusz młodych mając po 40.
Przyszedł czas pożegnań. Grzesiu i Tomek oraz chłopacy. Rafał i Karol już nas opuścili naszą grupę, a my jedziemy dalej świętować jubileusz młodych do Frascati. Jedziemy.
Nie, najpierw masz płaską dół, potem
Więcej.